Widziałeś jakie cacko? Takie też do Muzeum Techniki można zanieść.
Oddaj to!
Bo może sprawdzimy, czy to starość jest pancerna.
Oddaj to, albo zaraz ci walnę.
Ale po co te nerwy, Hubercik? Rozumiemy, że bieda u ciebie w chacie. Nic dziwnego, że telefonu nie ma, skoro nawet na trampki cię nie stać.
Dobrze, że masz dziurę tylko w jednym bucie. Zawsze możesz skakać na jednej nodze na przykład.
Co tu się dzieje?
Nic, mamo.
To, to my już pójdziemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Zrobili ci coś?
Nie, nie ma o czym gadać.
Myślałam, że Hubert nie odstaje od rówieśników. Chociaż rzeczywiście chodzi w dziurawych butach. Chciałam mu kupić nowe, ale Karol powiedział, że to zbytek i że następne rozwali. Przez jego skąpstwo koledzy patrzą na naszego syna jak na biedaka.
Usłyszana przypadkiem kłótnia syna z kolegami dała Brygidzie do myślenia. Kobieta, korzystając z wolnego dnia w pracy, pojechała na zakupy.
Podoba ci się?
Coś ty kupiła.
Buty dla Huberta i ubrania dla Asi.
Możesz mi powiedzieć, dla, po co?
Bo potrzebują. Hubert ma dziurawe trampki, a Asia wyrosła z bluzek tak, że jak podniesie ręce, to widać jej cały brzuch. Przymierzcie zaraz, jakby co, to mogę wymienić na inny rozmiar.
Założę się, że przepuściłaś ładnych kilkaset złotych.
Przepuściłaś? Człowieku, czy ty rozumiesz, że ty jesteś ojcem dwójki dzieci i może zauważyłeś, że dzieci rosną, a jak rosną, to ubrania, w których chodzą, stają się za małe.
Zauważyłem, wyobraź sobie. Ale to nie znaczy, że będę wydawał od razu fortunę.
Hubert, przynieś swoje trampki.
Mamo, daj spokój.
Co to ja trampek nie widziałem?
Przynieś buty.
Tak, proszę, synu, pokaż mi swoje trampki.
O, a takie widziałeś? Ostatni krzyk mody.
No żebyś wiedziała, teraz dziury są najmodniejsze. Ciągle widzę na ulicach młodych w potarganych bluzach i spodniach. Nawet najnowsze modele mają takie specjalne przetarcia.
Przetarcia to ty masz na mózgu. Dzieci potrzebują nowych ubrań.
Może i tak. Tylko nie rozumiem, dlaczego najdroższych.